Kulenką, nie wiem, co ja gadam. Dobra, no, siema widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subiczkę, bo będę grał na tego depitka. No. No dopiero przyszłeś, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Down. Dobra. Ja ich wszystkich zabiję teraz.
Wiadomo?
Nie.
No wiadomo. Wiadomo, że nie.
Ich wszystkich zabiję. Ja ich.
Nie rób. Czemu ze mną nie grasz?
Ogarnij.
Sam ogarnij tam.
Ogarnij. I... I... Maciek z minigana. Ja pierdzielę, co się dzieje.
Ja pierdolę, what is going on here?
I don't like you, sir. I don't like you. Sir, do you understand me? Sir, right now, I'm gonna kill you. You. Nie no, dobra, dobra. Jeszcze mi tańczy, chłopie. On mi tańczy, jak mi minigana zabił, nie? Szmaciarz. Pierdzielony śmieć. Jeszcze... Czemu oni wszyscy minigunami grają? Co ja na... Co ja mam za lobby? Co ja mam za lobby? Co ja mam za lobby? Na w dupie to mam. Szmaty. W dupie ich mam. Dawaj, dziwko. Co ja mam za lobby? Patrz teraz. Dobra, weź. Debilka, szmaciana. Dobra, weź wywalaj, ja, ja z takim lobby nie gram. Ja z takim lobby nie gram. Ja z takim lobby nie gram. Nie. Ja pierdzielę. Muszę się napić, nie? Boże.
Nie będę bekać, bo to jest niekulturalne. Dobra, teraz se zagram, kurde. World False sety. Sety F F A. Styl series. O! O, pardon. Nie no dobra, dawaj, chodź. Jestem słaby jak coś, nie? Ci mówię. Dobra. Z takim pingiem to ja nie wygram, nie? Przecież to mi, kurde, ściankę stawia w milisek-, w nie milisekundę. W pięć sekund. Gdzie on jest? A tutaj siedzi. Ty. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Daj, daj, maleńka. No przecież ja trafiłem na takich ułomów życiowych, nie? Przecież oni nie umieją grać. Minigunem, kurde. A teraz to takie rzeczy wyprawia ten... Daj mi przeładować pompę. Dzięki. Nie no, nie gadaj. Nie no, nie gadaj. Nie no, nie gadaj. Dobra. Już myślałem, dawaj, graj normalnie, graj. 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 No nie, no nie da się, nie da się. Nie da się z tymi ludźmi grać. Dobra, wychodzę, wychodzę, szmaciarzu. Pierdzielony śmieć. Dawaj. No i co, i co? No dawaj. O, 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 o kurde. Taktyki chopie kliksa, nie? O, ale mnie teleportuje, dobra. Victor, FaceTime. Dawaj. Pick me boy.
Daj mi przeładować. Geju. Geju. Nie gadaj. Dobra, już myślałem. O! Pa, wypryskło mi się. Sorry za to pyrgnięcie.
Dead. Shit on. Shit on. You suck my dick, boy. You trash. You're trash. You piece of shit. I'm gonna kill you right now. Full box. Full box. nineteen.
Yy. Double edit. Trzy. Oj, dupa.
forty-four. twenty-one. eighty-six.
Dobra, w dupie to mam, idę do ciebie do góry. O!
Shit man, shit town. Shit town, you nigga.
Ła. No i dupa. Dawaj, graj. Graj normalnie. A, bo ja nie jestem na... Jestem na kanale gry. To mnie powinieneś słyszeć. A mnie kurde nie słyszysz. No bo masz downa. Nie masz mikro i kurde nie rozumiesz kurde polskiego. Jesteś kurde pięciolatkiem, który napieprza w Fortnite'a dwadzieścia cztery na siedem.
Shit on my nigga.
Daj maleńka. sześć dziewięć?
sixty-nine, boy.
Dobra. Patrzcie jaki klip. Nie no dobra. Osta- ostatni klip. Ale klip, ale klip. Pa. Pa, klip. Dobra, weź jeszcze. Dobra, weź. Ale czemu ty normalnie nie grasz? Czemu ty nie grasz normalnie? Kurde, ułom. Przecież to jest trzecioły. Czemu ja mam... Alex, wyłącz neta w telefonie. I w ogóle, co masz włączone?
No. No ale dalej mam, kurde. No już nie mam. Farta masz.
Dzięki, że mnie nie zabiłeś.
Nie. Dobra, weź, wychodzę od ciebie, szczurze. Dobra, nara.